Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będziemy robić pierogi. Pierogi ruskie, a tak naprawdę to one nie będą trochę ruskie. Ale to dlatego, że nikt u nas w rodzinie w zasadzie nie lubi pierogów ruskich, no i postanowiłem coś z tym zrobić. Także po prostu użyję troszeczkę innych składników, ale będą cały czas zawierały, czyli tradycyjnie ziemniaki, ser i cebulę, czyli to są trzy podstawowe składniki do pierogów ruskich. Moje pierogi też będą je zawierały. Także ja mogę je sobie nazwać pierogi ruskie. Zamiast normalnych ziemniaków będę używał młode ziemniaki, które sobie upiekłem w mundurku. Upiekłem je przez jakieś 20 minut w 180 stopniach, później je sobie pokroiłem w kosteczkę. Jeżeli chcecie je sobie obrać z mundurka, bo nie lubicie, możecie. Ja lubię mundurek, bo jest więcej aromatu z niego, więcej smaku. Będę zamiast cebuli, którą normalnie w ruskich pierogach sobie podsmażacie, użyję taką spring onion, właśnie dymkę młodą, która nam nada świeżego aromatu. Ups. Ser biały, ale ser feta, czyli troszeczkę inny aromat, lekko bardziej słonkawy. Do połączenia wszystkiego użyję następnego białego sera Filadelfii. Dla aromatu, czego nie ma w tradycyjnych pierogach ruskich, troszeczkę szałwi, która się będzie ładnie komponowała, i skórka z cytryny. Ale najpierw, zanim to wszystko zacznę mieszać, musimy sobie zrobić ciasto na pierogi. Ciasto na pierogi nie będzie takie tradycyjne ciasto na pierogi, czyli w tradycyjnym tam jest powiedzmy jedno jajko na kilo mąki i woda. Czyli do mojego ciasta ja zrobię takie tradycyjne ciasto jakby na ravioli, na makaron włoski, czyli będę miał 600 gram mąki, łyżkę soli i tutaj mam 7 żółtek i 3 całe jajka. I teraz będziemy musieli to sobie wszystko wymieszać. Ja sobie zacznę taką łyżką. Czyli wymieszamy sobie sól z mąką. Robimy sobie dołek tradycyjnie, jak to zawsze babcia mówiła. I sobie wlewamy nasze jajka, które sobie oczywiście wcześniej rozpłuciłem. I sobie wszystko mieszamy. Wydaje się, że to ciasto jest trochę suche, ale nie przejmujcie się. To nam się wszystko wyrobi. Dodaję powiedzmy łyżkę oliwy z oliwek. Teraz już sobie wezmę, będę musiał to ręką zrobić. Oczywiście łapki mam umyte.
Także widzicie, nasze ciasto w zasadzie już pochłonęło całą mąkę. Odrobinę zostało, ale to teraz sobie wszystko wysypiemy na stół albo stolnicę, jeżeli posiadacie. I teraz to wszystko musimy sobie wyrobić. Zagniatamy. I to tak trzeba wyrabiać przez jakieś 10 minut, aż nam wszystko się połączy i ciasto będzie fajne, elastyczne. Widzicie, że teraz ma takie grudki i nie jest takie gładkie. Trzeba je wyrobić, żeby było fajne, gładkie i przyjemne nawet w dotyku. Także do zobaczenia za 10 minut. Ok, kochani, moje ciasto wygląda tak, czyli już się całe połączyło. O tak to wygląda. Ja sobie przekroję na pół. No właśnie tak, ma małe pęcherzyki powietrza. I teraz sobie połowę tego zachowam na następny dzień. Zrobię sobie pastę z cukinią. A to zostawimy na dzisiaj. Ale ciasto musi sobie pójść do lodówki na jakieś 15-20 minut, żeby sobie odpoczęło. Także zawinę to w folię i włożę do lodówki. Ok, kochani, nasze ciasto sobie odpoczywa w lodówce. Teraz się zabieramy za nasz farsz do pierogów. Czyli mamy młode ziemniaczki pokrojone w kostkę, jak już wcześniej mówiłem, feta, ser, cebulka, szałwia, następnie serek Philadelphia, skórka z jednej cytryny, tarta na drobnej tarce, czarny pieprz, dużo czarnego pieprzu, tak jak w tradycyjnych ruskich pierogach. I teraz sobie wszystko to wyrabiamy. I następnie sobie będziemy formować z tego kulki.
Ok. Spotkam się z wami, jak już je wykulkuję, ok? Ok, nasze ciasto sobie wychodzi z lodówki. Kulki z farszem już są porobione, czekają sobie w lodówce. Teraz sobie ucinam, powiedzmy, to ciasto na pół. Sobie rozpłaszczam. Wy, nie wiem, czy macie taką maszynkę. Ja mam taką fajną maszynkę do makaronu. Kiedyś ją dostaliśmy, to chyba był nawet prezent ślubny. <laughs> Dawno temu. <clears throat> Ale jeżeli takiej nie macie, to możecie to zrobić po prostu z wałkiem. Rozwałkować sobie, później wycinać kółka i robić po prostu jak pierogi w domu. Myślę, że sobie poradzicie. Ok. Sobie troszeczkę muszę rozciągnąć. Widzicie, ono odpoczęło już troszeczkę w lodówce, jest dużo bardziej elastyczne, wszystko się bardziej połączyło. Jest fajne. Ok. Teraz oczywiście sobie zaczynam na największym moim oczku. Ok, kochani, moje ciasto już jest rozwałkowane. Mam nadzieję, że Wam też tak pójdzie. Ono musi być rozwałkowane całkiem cienko. Na pewno wałkiem będzie trochę trudniej, ale mam nadzieję, że sobie poradzicie. Dobra, ja akurat używam sobie czegoś takiego, to jest po prostu pokrywka od takiego słoika i sobie wycinam. Może niektórzy mają profesjonalne wycinacze, ja akurat nie mam. I sobie wycinam, tak jak mama w domu pierogi robi. Ok, nasze wszystkie kółka już są wycięte, teraz sobie nadmiar ściągamy. Możemy to sobie rozgnieść drugi raz, jak chcecie. Ok. I teraz połowę sobie smarujemy jajkiem roztrzepanym. Spróbuję takiego ciasta, bo jest naprawdę dużo lepsze. Dużo, dużo lepsze. Znaczy jest zupełnie inne. Jak sobie zrobicie pastę, makaron z takim makaronem, trochę nie ma sensu, pastę z takim makaronem, to zobaczycie tą różnicę. Naprawdę te jajka czuć, jest fajnie. Dobra, teraz sobie kładziemy na środek taką naszą kulkę i sobie to składamy. O, tak, żeby nam się tu ładnie połączyło. U góry najpierw. Ok. I teraz z boków musimy się upewnić, że całe powietrze wyciśniemy. Czyli przyciskamy przy kulce i rozpłaszczamy. I z drugiej strony to samo. Ok. Następnie sobie tutaj końcóweczki smarujemy jajkiem również i sobie zawijamy, tak jak mama by robiła uszka do barszczu na święta. Ok, tak? Teraz sobie go tutaj stawiamy i wyciągamy.
O, i to jest właśnie nasze tortelli. Widzicie, nasze duże uszy są gotowe. Woda mi się gotuje, muszę ją sobie osolić. Wrzucamy ją sobie do wody i gotujemy, aż nam będą pływać po wierzchu. Takie ciasto nie powinno się rozwalać tak łatwo jak takie ciasto zwykłe pierogowe. To zajmie jakieś powiedzmy 2-3 minutki. W międzyczasie sobie zrobię tak zwane orzechowe masło. Okay, do naszego orzechowego masła ja sobie użyję troszeczkę cashew nuts, ale nie nazywa się ono orzechowe, dlatego że są orzechy w nim, tylko nazywa się orzechowe, bo będziemy je tak jakby lekko przypalać i ono będzie miało taki brązowy kolor i będzie smakowało naprawdę lekko orzechowo. To jest właśnie tak zwany z francuska beurre noisette i naprawdę smak jest wyśmienity i myślę, że to wszystko się będzie komponowało super. Ok, więc dajemy masło na patelnię do naszych orzechów. Ok, podsmażam sobie szpinak. Daję mu troszkę soli, znaczy pieprzu i soli. Nasze pierogi już nam wypłynęły i teraz je sobie odlewam. Nasze pierożki właśnie wyglądają tak. Widzicie, że całkiem trzymają nawet kształt. Nasz szpinak już tu jest ciepły. Ok, masło już nam pięknie pachnie. Nabiera fajnego właśnie brązowego koloru. Widzicie, nasze orzeszki się fajnie zrumieniły też. Odstawiam teraz na bok i trzeba je sobie wystudzić odrobinką soku z cytryny. To jest taki moment, że jest bardzo łatwo je spalić, także uważajcie. I teraz dodaję szałwię do tego, która jeszcze nam nada super aromatu.
O.
Oczywiście odrobina soli i pieprzu.
Boże, jak pachnie, szkoda, że nie możemy tego zapachu przesłać.
Widzicie? To jest po prostu coś niesamowitego. Ok, kochani, następnie talerz. Nasz szpinak ląduje w takim czymś.
Ok. Tutaj mam jeszcze odrobinkę, to sobie ułożę z boku. Na następnego. Ok. Następnie to sobie zdejmujemy. Kładziemy nasze tortellini. Hyc. Hyc. I jeszcze jeden. Ok. Następnie nasze masełko orzechowe i nasze orzeszki. Więc musimy tak raczej obficie je oblać tym masłem. Jest po prostu niesamowity aromat. Widzicie, jaki piękny złoto-brązowy kolor? Po prostu przepiękny. Następnie parmezan. W związku z tym, że w środku mamy serek i szczypiorek, to mi się z tym od razu kojarzy rzodkiewka. Dużo różnych rzodkieweczek jako sałatka. I tutaj sobie dodam jeszcze takiej, się nazywa mustard cress po angielsku. No, oczywiście nie musicie sobie tego dawać. Parę tutaj. I tyle, i nasze danie jest gotowe. Także to są właśnie moje pierogi ruskie. Mam nadzieję, że moja małżonka będzie je lubiła. Już czuła aromat, nawet jej się chyba podobał. Tak więc zobaczymy. Ale mam nadzieję, że Wam się podoba mój sposób na ruskie pierogi. Wiem, że tak naprawdę to nie są tradycyjne ruskie pierogi,
Tradycyjnych nie lubimy.
ale tradycyjnych nie lubimy, nie przypadamy. Tak więc życzę Wam smacznego. Oczywiście zapraszam do zostawiania komentarzy. Zawsze one mnie motywują, pomagają mi w nakręcaniu następnych filmików. I papa.